Cześć wszystkim, witajcie na kanale T C G N, z tej strony Dezy i zapraszam Was na comiesięczny poradnik zakupowy, w którym opowiem o tym, jakie produkty Pokemon zbliżają się, jakie będą miały premiery, o czym wiemy, co się w produktach znajdzie i czy faktycznie warto wszystkie produkty kupować. O tym w dzisiejszym odcinku, a zacznę, jak to ostatnio bywa chyba w każdym odcinku, od Prismatic Evolutions. No, ten temat pojawia się ciągle w kółko, bo te produkty wychodzą i wychodzić będą przez cały rok. No i tak najświeższym produktem, który ma premierę dzisiaj, jest Booster Bundle. Już widziałem w paru sklepach, że są listowania takie nie przedpremierowe, tylko bym powiedział popremierowe sprzedaże. Na Allegro się pojawiają, oczywiście ceny są kosmiczne. Natomiast wiem, że ci, którzy zdołali w przedpremierze zamówić, to powinni chociażby z Rebela otrzymać je być może nawet już dzisiaj. No i co to jest Booster Bundle dla tych, którzy nie wiedzą? To jest po prostu pudełko z sześcioma boosterami z Prismatic Evolutions. Kolejnym produktem, który będzie miał premierę dzisiaj, a właściwie ma premierę dzisiaj, no to są World Championship Decks dwa tysiące dwadzieścia pięć, czyli to są deki mistrzów lub też wicemistrzów, czy też finalistów Mistrzostw Świata Pokemon z zeszłego roku. I tutaj są y, cztery deki. W tych czterech dekach znajduje się deck Fernando Cifuentesa z Iron Thornsem, znajduje się deck Jesse'ego Parkera z Miraidonem E X, znajduje się deck Iwana Pawelskiego z Regidrago V-Star, no i jest też deck Sakui Oty, który skupia się wokół Roaring Moona, a właściwie to tak zwany Ancient Toolbox, czyli te wszystkie Pokemony i karty trainer związane z mechaniką Ancient. I co tutaj znajdziecie w środku oprócz tych sześćdziesięciu kart? Jest oczywiście deckbox, jest ulotka, jest przypinka, monetka, jest mata do gry, zakładam, że taka papierowa, jest plakacik, no i oczywiście karta z kodem do T C G Live. Jeśli chodzi o grywalność tych kart, które są w środku na oficjalnych turniejach, pamiętajcie, że grać nimi nie możecie, ponieważ te karty mają inne plecki, to są karty typowo pod to, żeby sobie pograć w zaciszu domowym ze znajomymi, z rodziną, sam ze sobą, jeżeli macie dwa różne deki, żeby się poczuć trochę jak mistrzowie świata w Pokemonach. Natomiast na oficjalne turnieje tych kart niestety nie zabierzecie, o czym warto pamiętać. Kolejnym produktem, który już teraz ma premierę, to są stacking tiny, o których ostatnio wspominałem, że to są najładniejsze stacking tiny, jakie moim zdaniem do tej pory się pokazały. Nadal podtrzymuję to zdanie i to są trzy stacking tiny. W każdym ze stacking tinów znajdziecie trzy boostery i dwa arkusze naklejek i stacking tiny wyglądają w ten sposób. Macie tutaj, pokazuję wam po kolei piękne trzy wzory stacking tinów, no i musicie przyznać, że są one zdecydowanie ciekawsze niż to, co do tej pory mieliśmy dostępne w sklepach z tego typu produktów. Kolejna premiera to już jest końcówka marca i tutaj przechodzimy do premiery następnego setu, czyli Journey Together.
Journey Together, które się bardzo szybko wyprzedaje w sklepach na przedpremierze, natomiast pewnie gdzieś znajdziecie, znaczy na pewno znajdziecie gdzieś na premierę, inna sprawa czy w korzystnych cenach. Natomiast to jest set regularny, to znaczy set, w którym bez problemu dostaniecie pojedyncze boostery do kupienia, dostaniecie też booster boxy, czyli trzydzieści sześć boosterów w paczce i booster boxy są w dwóch rodzajach. Jeden to jest najzwyklejszy booster box, który mieliśmy dostępny do tej pory. Drugi to jest booster box z kartą promo, która tak naprawdę jest kartą wyciągniętą z setu i to jest ten Ens Reshiram. I dlaczego są dwa i jak dostać tego z kartą promo? No dwa są po to, żeby trochę premiować sklepy, które organizują turnieje u siebie i które są sklepami fizycznymi, a nie sklepami internetowymi, których jak wiemy, no wyrosło jak grzybów po deszczu ostatnio, szczególnie na tym hypie pokemonowym. W związku z tym te booster boxy, które mają karty promo, znajdziecie w sklepach stacjonarnych, fizycznych, które organizują turnieje, tylko one mogą oferować taki produkt. Natomiast jeśli chodzi o inne produkty, no to jest standardowy zestaw produktów jak w każdym secie. Jest oczywiście Elite Trainer Box, którego kolorystyka mi się bardzo podoba, z tą kartą promo, piękna Zorua. Dodatkowo są oczywiście standardowe zestawy blistrów, to znaczy są free pack blistry i free pack blistry mają karty promo w postaci Scraftiego i Yanmegi. Natomiast Checklane blistry mają karty promo w postaci Yanmy i Scraggy'ego. Są też premium Checklane blistry, blistry, czyli te z trzema kartami, no i to są odpowiednio linia ewolucyjna Rhyperiora i linia ewolucyjna Klinklanga. Pamiętajcie, że w premium Checklane blistrach to nie są karty promo, tylko to są karty wyciągnięte z poprzednich setów, więc tutaj nie oczekujcie, że to będą jakieś wyjątkowe karty pod względem grafiki i statystyk. Natomiast oprócz tego jest jeszcze y, okazja wyrwania booster bundli, no i tu już czym są booster bundle mówiłem, więc takie produkty możecie w ramach Journey Together, które będzie miało premierę, przypominam, dwudziestego ósmego marca, dostać. Jeśli chodzi o premierę dwudziestego ósmego marca, to jest jeszcze jeden produkt związany z Journey Together, Hop's Zacian E X Box. To jest praktycznie standardowy E X Box z jedną różnicą, taką, że ma w sobie to, tego fotostickera, czyli no to jest taka imitacja fotografii, coś takiego. Chyba jest naklejka, ale tutaj nie jestem pewien. No w sumie jak się nazywa sticker, to pewnie jest naklejka. Natomiast oprócz tego to jest standardowy zestaw E X Boxa, to znaczy cztery boostery, karta promo w postaci Pokemona E X i dodatkowo jest Wooloo i Dubwool, które są w, wyciągnięte z setu, natomiast Zacian E X jest jeszcze w wersji Jumbo. Co tutaj jest istotnego, to jest to, że ten E X Box będzie troszkę droższy niż pozostałe, jest wyceniony na dwadzieścia dwa dolary, zakładam, że pewnie dziewięćdziesiąt złotych, może sto, to jest taka cena, gdzie można go znaleźć, chociaż sądząc po zestawie boosterów, no to on szybciutko schodzi, bo prawdopodobnie będą tam Journey Together i Surging Sparks w środku, w związku z tym to pewnie też będzie jeden z bardziej rozchwytywanych produktów, natomiast poza tym to jest standardowy E X Box. Kolejna premiera, która się zbliża, jest to kwiecień, jedenastego kwietnia i jest to Iono's Bellibolt E X Premium Collection. No i tutaj, tak jak w ostatnim czasie Premium Collection było związane z tą podstawką na kartę z holderem, tak tutaj mamy troszkę inny zestaw akcesoriów. Są to akrylowe figurki Iono, Bellibolta i innych Pokemonów. Oczywiście dodatkowo jest karta promo, jest to Iono z Bellibolt E X w wersji Full Art z odwróconymi kolorami względem tej wersji, która znajdzie się w secie Journey Together. Natomiast jest to karta promo, to znaczy ma unikalną grafikę i jest numerowana jako S V P. Dodatkowo jest oczywiście Tadbulb i w środku znajdziecie też sześć boosterów. Najprawdopodobniej tutaj również znajdą się boostery z, między innymi z Journey Together i Surging Sparks, więc tutaj też ten produkt będzie rozchwytywany. Cena M S R P proponowana przez Pokemon Company to jest czterdzieści dolarów. Pewnie u nas to będzie około dwu, znaczy już jest około dwieście złotych, widzę. Myślę, że powinno być trochę taniej, ale nie wiem, czy coś na to się da poradzić. Jeśli chodzi o kolejny produkt, który jest poniekąd nowością, jest to Charizard E X Special Collection. Dlaczego jest nowością? Bo tutaj jest karta Jumbo, która się trochę różni od kart Jumbo, które mieliśmy do tej pory na rynku, ale o tym za chwilę. Charizard E X Special Collection, yy, wyceniony na trzydzieści dolarów, czyli pewnie gdzieś sto sześćdziesiąt sto siedemdziesiąt złotych u nas. Za tyle w każdym razie widuję. W środku znajdziecie pięć boosterów. Tutaj znowu, sądząc po grafice, spodziewam się Surging Sparks i Journey Together. Natomiast kartą promo jest, uch, znowu Charizard E X. Kolejny raz Charizard E X jest kartą promo. Trochę ich dużo ostatnio, no ale no cóż, no Charizard też Charizard zawsze będzie się sprzedawał, w związku z tym pompują ile mogą. Dodatkowo oczywiście Charmander i Charmeleon i jest karta Jumbo Charizarda E X i co w niej jest wyjątkowego, to jest to, że ona jest wykonana w druku lentykularnym czy też soczewkowym, to znaczy, że w zależności od tego, pod jakim kątem spojrzycie, to zobaczycie Charizarda E X w innej pozie. To ma za zadanie imitować, e, imitować Charizarda wychodzącego z karty. Myślę, że tak mógłbym to nazwać. Jeśli chodzi o ten produkt, no to poza tym tutaj nie ma nic wyjątkowego. Charizard E X jest z Obsidian Flames, jeśli chodzi o to, jakie ma ability i jakie ma ataki i statystyki. Natomiast ze względu na swoją grafikę najprawdopodobniej będzie numerowany jako karta promo i w tym produkcie tyle znajdziecie. To jest Special Collection, w związku z tym, że ta karta Jumbo jest special. Dalej wracamy znowu do Prismatic Evolutions po raz kolejny i Tutaj już jest produkt chyba wszystkim dobrze znany, o którym już parokrotnie wspominałem, czyli jest to Accessory Pouch Special Collection, które będzie miało premierę dwudziestego piątego kwietnia. I co będzie w środku? W środku będzie pięć boosterów Prismatic Evolutions i taka uśmiechająca się Eevee, i to ta Eevee to jest taka sakiewka, woreczek, tak bym to nazwał, na jakieś drobniejsze rzeczy. Zresztą widzicie na grafice, że faktycznie nie jest to ogromna rzecz, bo jest niewiele większa od boostera. Natomiast ten produkt już od jakiegoś czasu się pojawia w sklepach, jest w przedsprzedaży. Myślę, że w niektórych sklepach już nawet całkiem długo wisi w tej przedsprzedaży. Chyba tak. I w tej chwili to są ceny około dwieście złotych. Uważam, że no może nawet trochę ponad dwieście złotych. Uważam, że jak na cenę boosterów Prismatic to jest nic specjalnego, bo to wychodzi około pięćdziesiąt złotych za booster. Natomiast może jeszcze gdzieś będziecie mieli okazję bliżej premiery dorwać to w trochę lepszych cenach. Kolejną premierą to znowu jest końcówka kwietnia, dwudziestego piątego kwietnia po raz kolejny i to jest najnowszy League Battle Deck z Dragapultem E X. Tutaj w sumie standardowy zestaw League Battle Decków, czyli to jest gotowa do gry sześćdziesięciokartowa talia, są znaczniki obrażeń, jest kość, którą możecie wykorzystywać zamiennie do rzutu monetą. Oczywiście są znaczniki stanu, jest deckbox, jest pudełeczko na akcesoria, no i jest arkusz ze strategią. Z rzeczy, które warto wspomnieć o tym decku, oprócz tego, że jest w nim Dragapult E X, jak sama nazwa wskazuje, no to z takich ważniejszych kart wydaje mi się, że to jest Fezandipiti E X, który jest w liczbie jednego Pokemona, no i jest Unfair Stamp jako ta karta Ace Spec. Standardowo zakładam, że cena takiego League Battle Decka będzie wynosiła między sto dziesięć a sto czterdzieści złotych, w zależności od tego, na jakim etapie jego sprzedaży znajdziecie go w sklepie. Dalej z premier, które nam się szykują w kwietniu i to nadal dwudziestego piątego kwietnia, jest najnowsze Premium Tournament Collection i tym razem będzie to Lily Premium Tournament Collection. Trochę jestem zawiedziony tym Premium Tournament Collection, muszę wam szczerze powiedzieć, ponieważ liczyłem na to, że to będzie kolejny produkt, tak jak wszystkie pozostałe Premium Tournament Collection, który będzie zawierał kartę promo w postaci supportera w full arcie. Natomiast tutaj jest niemiłe dla mnie zaskoczenie, czyli to jest Lily Clefairy E X jako karta promo i to tylko full art. No, wolę Pokemony w kartach promo jako Illustration Rare. Rozumiem, że full arty też się sprzedają, natomiast bardzo liczyłem na kolejnego supportera w, jako kartę promo. Myślałem, że może to mnie zmotywuje do tego, żeby ten produkt kupić, natomiast tutaj jestem trochę zdemotywowany. Natomiast co będzie w środku, to będzie zestaw podobny do tego, co był w Iono z Premium Tournament Collection, czyli w środku mamy sześć boosterów, Najprawdopodobniej tu również znajdziecie Journey Together. Macie deckboxa, koszulki, macie znaczniki obrażeń, znaczniki stanu, monetkę z Lili, tą kartę promo rzeczoną, o której wspominałem. Dodatkowo są trzy sztuki karty Lili z Pearl. I oprócz tego jest ten fotosticker, który się pojawia wszędzie i nie do końca rozumiem dlaczego, po co, no, nie wiem po co nam to w tych produktach, ale Pokemon Company dorzuca. Cena M S R P, czyli rekomendowana przez Pokemon Company, to jest czterdzieści dolarów. No spodziewam się, że tu u nas to będzie gdzieś między sto siedemdziesiąt a dwieście złotych do znalezienia takie Tournament Collection. Natomiast tak jak mówię, brak supportera jako karty promo trochę mnie zdemotywował do kupowania tego produktu. Jeśli chodzi o kolejne premiery, tu znowu wracamy do Prismatic Evolutions. No będziemy wracać przez najbliższe pół roku, pewnie w każdym odcinku się będzie nazwa Prismatic Evolutions pojawiała, ale tutaj trochę bardziej ekscytująca wieść. To znaczy wiemy, jak będzie wyglądało Super Premium Collection i wiemy, co będzie zawierało oprócz tego, co wiedzieliśmy wcześniej, czyli że piętnaście boosterów Prismatic Evolutions i karta promo Eevee E X z tymi owockami w tle. Natomiast co więcej, tak wygląda to Super Premium Collection. Ja bym nawet powiedział, że po wyglądzie to bardziej mi pasuje jako Ultra Premium Collection niż Super Premium Collection, ale nie wiem, dlaczego nie nazwali tego Ultra Premium Collection, może dlatego, że Terapagos i Greninja były całkiem średnimi produktami. No nie wiem, nie wiem, ale uważam, że ten produkt zdecydowanie bardziej by zasłużył na miano Ultra Premium Collection niż Terapagos czy Greninja. Jeśli chodzi o to, co jest w środku oprócz boosterów i karty promo, znajdziecie taką piękną matę. W którymś z podsumowań tygodnia wspominałem o macie, wtedy sugerowałem trochę inną matę, która się pojawiła w tamtejszym, w tamtejszym, w japońskim Pokemon Center. Natomiast okazało się, że jest to inna mata, którą widzicie tutaj. Moim zdaniem ta jest zdecydowanie ładniejsza. Dodatkowo są e, koszulki, które grafiką nawiązują do tej maty. No i jest deckbox. I tu niespodzianka, ten deckbox to jest pluszowa Eevee. Tak jest, pluszowy deckboxik trafi na nasze półki, jeżeli kiedykolwiek uda nam się kupić ten produkt. Ja myślę, że będę na niego polował, bo bardzo mi się podoba ten produkt, natomiast no, mniej mi się podoba otwieranie boosterów Prismatic Evolutions, do czego nie zachęcam, bo no niestety słabo z nich dropi. Nie wiem sam, czy je będę otwierał, pewnie jak już kupię sobie, żeby produkt otworzyć, to przy okazji otworzę te parę boosterów, czy tam paręnaście, bo ich tu jest piętnaście, ale czas pokaże. Kolejnym produktem, który będzie miał premierę, teraz już jesteśmy w maju, szesnastego maja, to są tiny, kolejna seria tych większych tinów. Yy, seria się nazywa Slashing Legends i tiny będą w dwóch wersjach, jedna z Koraidonem E X jako kartą promo, druga z Zacianem E X jako kartą promo. No i standardowo tiny będą w dwóch wersjach, domyślnie amerykańska wersja ma pięć tinów i ja nazywam to wersją portretową, bo przypomina bardziej portret. Natomiast europejska ma w środku cztery tiny i jest to mniejszą, bardziej znaną u nas wersją. Zakładam, że mimo wszystko obydwie się u nas pojawią. Jakie będą boostery? Nie mam pojęcia.
Natomiast wiem, że pewnie wycenione będą te tiny w wersjach europejskich, w tych wersjach czteroboosterowych, pewnie około osiemdziesiąt złotych, może z drobnym hakiem. Dalej jesteśmy w maju, mamy kolejny produkt, tym razem jest to dla mnie bardzo duże zaskoczenie, że taki produkt się pojawił. szesnastego maja i to są Rival Battle Decki. Dwie sztuki, jeden z Marnie, drugi ze Stevenem. Dlaczego się ich nie spodziewałem? No bo nie spodziewałem się, że w dekach znajdą się tak ładne karty promo. Tutaj macie w wersję Illustration Rare Marnie i Stevena, a właściwie Marnie z Morpeko i Steven z Beldum. Jeśli chodzi o te deki, to są odpowiedniki tego, co mamy w Japonii, dlatego się nie spodziewałem. Myślałem, że karty z tych deków znajdą się w naszym secie, czy to Journey Together, czy Destined Rivals, które będzie dalej. Natomiast trochę no, Pokémon Company zaskoczyło takimi produktami, ale bardzo mnie to cieszy. Fajnie, że się rozwijamy w takim kierunku, że produkty, które są bardziej grywalne, mogą też służyć kolekcjonerom do kolekcjonowania kart promo. To jest moim zdaniem ciekawa idea. Natomiast możecie się ich spodziewać od maja. Myślę, że przedsprzedaże niedługo ruszą. W środku znajdziecie sześćdziesiąt kart, to jest standardowy deck, nic tutaj go nie wyróżnia. Dodatkowo mata do gry, znaczniki, tylko tu nie w, nie w postaci ko- kości, tylko takich tekturowych kółeczek. Oczywiście monetka, no i oczywiście te wspaniałe karty promo, które tutaj widzicie na grafice. Cena M S R P to jest piętnaście dolarów za deck, więc od razu widzicie, że to jest deck bardziej klasy tych deluxe battle decków niż league battle decków. Szczególnie jeśli chodzi o grywalność, to też pokazuje ta ikonka dwóch pokeboli w lewym dolnym rogu. To jest poziom drugi, nie trzeci, więc to nie jest ten najwyższy poziom grywalności. Natomiast są one trochę grywalne, a szczególnie do zabawy ze znajomymi jak najbardziej się mogą przydać. No i wspomniałem już o Destined Rivals. Destined Rivals ma zaplanowaną premierę na trzydziestego maja i będzie się składał z japońskich Heatwave Arena, The Glory of Team Rocket, dlatego tak bardzo czekamy na ten set, bo będzie Team Rocket w końcu. No i nie wiadomo jak z kartami z deków Stevena i Marnie, no bo jak wiemy te deki trafiają do nas jako produkty, odpowiedniki japońskich, więc zobaczymy, czy tamte karty będą numerowane numerkami z setu. Być może tak, abym nawet powiedział, że raczej na pewno tak, więc prawdopodobnie karty z tych deków, pewnie poza kartami promo, znajdą się w naszym Destined Rivals. Jak będę miał więcej informacji, to będę Was informował o tym, jakie produkty dostaniecie. Spodziewam się standardowego zestawu co najmniej, to znaczy E T B plus blistry, boostery, booster boxy i booster bundle.
Natomiast jak to będzie w rzeczywistości, no to się okaże później. Jak będę wiedział, to w kolejnych poradnikach zakupowych będę Was o tym informował. No a na koniec wracamy znowu do Prismatic Evolutions i tak jak ostatnio co miesiąc przypominam Wam o tym, że ostatnim produktem z Prismatic Evolutions będzie Premium Figure Collection, które będzie miało premierę dwudziestego szóstego września. Tak, to aż tak daleko w przód. No i co o tym wiemy? Na razie tyle, że pewnie będzie figurka, skoro nazywa się Premium Figure Collection i że kartami promo będą Umbreon E X i Espeon E X. I teraz pytanie, jakie to będą wersje tych kart? Spodziewałem się, że to będą grafiki, które nie były w częścią setu Prismatic Evolutions i tak też się prawdopodobnie stanie. Najlepszymi kandydatami są te oto dwie karty w wersjach Full Art, które zostały pokazane w Korei, więc jest bardzo prawdopodobne, że te karty staną się kartami promo z Prismatic Evolutions Premium Figure Collection, tym bardziej, że ostatnio full arty cieszą się ogromną popularnością jako karty promo, bo są prawie w każdym takim produkcie. To by było na tyle w tym odcinku. Dzięki, że wysłuchaliście mnie do końca, mam nadzieję. Zapraszam Was na naszą stronę internetową. Dodatkowo zapraszam Was na naszego wspaniałego Discorda. Zapraszam do sklepu partnera Świat Kart. No i oczywiście do wspierania nas, czy to przez Patronite, czy przez Buy Coffee, których linki znajdziecie w opisie filmu. Ja Wam jeszcze raz dziękuję i słyszymy się w kolejnych filmach. Cześć!
Think I could change my mind, maybe elevate. Living life every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Yeah, all I need are some better days. 'Cause all I want, and I pray, I believe in the better days.